Witam wszystkich widzów mojego kanału. Dzisiaj gościmy mojego kolegę też z Uniwersytetu Rzeszowskiego, doktora Joachima Popka, który zajmuje się historią. Jest historykiem, nie biologiem, ale zajmuje się historią lasów galicyjskich. Odnalazł bardzo ciekawe materiały archiwalne z końca XVIII i początku XIX wieku na temat lasów i tak zwanych serwitutów. I to, myślę, ludzi, którzy się interesują przyrodą i lasami, bardzo zainteresuje. Co to są te serwituty?
Dzień dobry, witajcie. Bardzo się cieszę, że mogę parę słów, panie profesorze, bardzo dziękuję, że mogę kilka słów powiedzieć. No tak, to była taka niesamowita przygoda. Jeszcze kiedy kończyłem doktorat, pojechałem, jeździłem w sumie bardzo często do Centralnego Archiwum Historycznego Ukrainy, do Biblioteki imienia Wasyla Stefanyka we Lwowie. I co? I można powiedzieć, takim zbiegiem okoliczności odnalazłem, odkryłem niesamowitą bazę danych, bazę źródeł archiwalnych, rękopisów, składającą się w sumie z kilkunastu tysięcy teczek. I to były właśnie serwituty, tak? CK Namiestnictwo Galicyjskie, font numer 146, serwituty. I na początek sam nie wiedziałem, o co to chodzi. Otworzyłem kilka teczek i tak się zafascynowałem. A konkretnie chodzi o służebności gruntowe, o służebności gruntowo-leśne, pastwiskowe, czyli dawne prawa ludności chłopskiej, mieszczańskiej, chłopów, czyli takiej relacji między zwierzchnością, czyli panem ziemskim, a poddanymi, czyli chłopami, mieszczanami. I prawa służebne w czasach pańszczyźnianych to było coś takiego funkcjonującego nierozłącznie z pańszczyzną, tak? Chłopi odprawiający pańszczyznę mieli dostęp do lasów dworskich, czyli mieli prawo do pobierania drewna opałowego, drewna budowlanego, mogli wypasać bydło, czyli na przykład krowy, woły, konie, gęsi w lasach też, gęsi oczywiście, w lasach dworskich, najczęściej na polanach, na pastwiskach dworskich, łąkach i tak dalej.
Gęsi także.
Mogli zbierać grzyby, mogli zbierać jagody, mogli zbierać bukwie, żołędzie.
Czy jak przerwę, czyli jeśli pan nie pozwolił zbierać grzybów, to nie można było zbierać grzybów.
Tak, to nie można było wejść do lasu.
Były takie przypadki?
Były takie przypadki. Oczywiście najczęściej to wyglądało tak, że pan ziemski wyznaczał po prostu taką strefę. Strefa, w której, czyli las, inaczej las serwitutowy, czyli jakąś część swojego lasu, bo musimy pamiętać o tym, że w czasach pańszczyźnianych wszystkie lasy należały albo do dworu, albo do kościoła, albo do państwa, czyli chłopi po prostu nie mieli swoich lasów.
A czy Kościół pozwala zbierać chłopom grzyby?
Czasami pozwalał, to wszystko zależało od lokalnych warunków i lokalnych warunków, czyli od relacji panujących między na przykład parochem czy proboszczem, wszystko w zależności, czy to była parafia rzymsko, czy grecko-katolicka, czy prawosławna.
Mhm.
Przecież księża mieli, parafie mieli też swoich poddanych, tak? Chłopów na przykład. I jak to wyglądało? No, chłopi korzystali z tego prawa, bo przede wszystkim byli od tych praw uzależnieni. To znaczy, jeżeli chcieli wyremontować dom, musieli iść do pana i prosić o tak zwaną asygnatę, o wejście do lasu, o wycięcie konkretnego materiału. I w tamtych czasach możemy powiedzieć, że był to tak zwany las wielofunkcyjny. Ta wielofunkcyjność była bardzo, bardzo ważna z różnych stron.
Czyli czym się różnił ten las dawny od obecnie funkcjonującego lasu, który jest fabryką drewna?
Tak, to jest bardzo ciekawe pytanie i można powiedzieć, od chwili zajmuję się tym tematem, o tak zwaną ewolucją, czyli przejście od wielofunkcyjności do jednofunkcyjności. A to oznacza, że w czasach pańszczyźnianych, czyli najczęściej do 1848 roku, może jeszcze kilka lat później do realizacji tej reformy zniesienia służebności, las był wielofunkcyjny, czyli las służył chłopom, mieszczanom, służył wielu grupom społecznym, szlachcie oczywiście, ziemiaństwu, ponieważ mieszczanie musieli też czymś palić, musieli gotować, musieli grzać wodę, musieli pozyskiwać drewno opałowe.
Ale mieszczanom dlaczego? Co mieszczanie robili w lesie? I sami chodzili do lasu mieszczanie?
I sami również chodzili. Oczywiście mamy tutaj na myśli mniejsze ośrodki miejskie, na przykład takie lasy takie miasta jak Leżajsk, tak? Leżajsk czy Rymanów na przykład, tak?
Aha.
To były mniejsze ośrodki miejskie. No i ten las, i dlaczego był wielofunkcyjny? Przede wszystkim las służył wielu grupom społecznym. To raz. Druga sprawa. Służył na różnych płaszczyznach, czyli nie, nie.
A zapytam jeszcze, a Żydzi chodzili do lasu? Coś zbierać?
Żydzi, mieszczanie żydowscy kupowali i wtedy mogli chodzić faktycznie i kupować, mogli kupować i ta cena była znacznie niższa, kiedy koszt transportu był Żydzi sami sobie prezentowali.
Mieszczanie żydowscy nie chodzili, tak? Aha. Ale sami nie zbierali.
Rzadko się zdarzało.
A ciekawe, dlaczego?
Rzadko się zdarzało. Trudno odpowiedzieć na to pytanie, bo to były przypadki bardzo, bardzo pojedyncze.
Mhm.
Najczęściej po prostu kupowali drewno opałowe, na przykład gotowe, zwiezione już przez chłopów.
Aha.
Myślę, że w czasach pańszczyźnianych chłopi po prostu mieli obowiązek. Bardzo często to były darmochy. Darmochy, czyli przywiezienie tego drewna z lasu i zgromadzenie go na przykład na jakichś tam obszarach dworskich, tak?
Czyli zbierano właśnie drewno, tak jak teraz zresztą, tylko że chrust zbierano, zwierzęta się pasły.
Tak. Tak.
Jakie zwierzęta nie mogły się paść w lesie?
No, najczęściej zwracano uwagę, by się nie pasły zwierzęta takie jak kozy wśród młodników, tak? Bo właściciele ziemscy narzekali, że te młodniki są szczególnie liściaste, niszczone, że Młode drzewka są tratowane, że ten las bardzo ciężko ma się później odrodzić. No a wiemy, że z perspektywy chłopów młody las, młode drzewka, szczególnie właśnie liściaste, no to bydło bardzo często robiło szkody. I można powiedzieć szczęście w nieszczęściu, ponieważ gdyby nie te konflikty o służebności, gdyby nie konflikty o serwituty między chłopami a dworem, tak, o dostęp do tych lasów, o wyrządzone szkody, nigdy nie poznalibyśmy tych informacji. No a jakie to są informacje? Kiedy narodził się konflikt, kiedy wybuchł, powiedzmy, konflikt na wzór tych konfliktów, powiedzmy, z Reymonta, tak, chłopów, władze austriackie musiały w jakiś sposób ten konflikt załagodzić bądź rozwiązać, więc wysyłano komisję i komisja chodziła od domu do domu i zbierała informacje, robiła dosłownie wywiady z chłopami.
Przesłuchania, tak.
Przesłuchania. I tak zawsze przesłuchanie składało się na przykład z głównej części, czyli ad generalia. Ten chłop musiał podać: jestem Franek Sudoł, mam lat tyle i tyle, byłem karany bądź nie byłem karany, robiłem to, nie robiłem tego, zajmowałem się na przykład taką gospodarstką i w ad specialia musiał wyznać dokładnie, jak wyglądała gospodarka dworska, ta drzewna gospodarka dworska, w jaki sposób chłopi mogli czy nie mogli chodzić na zbieranie chrustu, zbieranie drewna opałowego i tak dalej, więc niektóre...
Przerwę. Czy były przypadki na przykład, że zanotowano na przykład jedzenie ptaków leśnych, albo to, że prawo do zbierania sroka albo wron?
Z tym się nie spotkałem. Z tym się nie spotkałem.
Nie, nie było tego. A świnie wypasano w lasach?
Tak, to było bardzo ciekawe. Świnie wypasano przede wszystkim w miejscowościach i w miejscach, gdzie mieszkali bogaci chłopi, tak? Ten, kto miał świnie, był z reguły bogatszy, a z tego względu, że musiał uprawiać ziemniaki i tuczyć jakoś te świnie. Ale jeżeli ktoś wypasał świnie w lesie, no to oznaczało, że ten chłop był bogatszy. No i na terenie pierwszej Rzeczpospolitej, jak również jeszcze w drugiej połowie XIX wieku po dokonaniu zaboru, funkcjonowało wiele takich praw. Mówią o tym między innymi takie dokumenty stare, Volumina Legum. I jednym z takich ciekawych praw było właśnie informacja, że chłop, który miał na przykład świnie i te świnie, powiedzmy, razem z tym chłopem zaszły w miejsce, gdzie nie można było wypasać zwierząt i został przyłapany przez służbę leśną, to właściciel tego lasu mógł zabrać na przykład za pierwszym razem jedną świnię, uśmiercić ją, ale miał obowiązek spuścić z niej krew i pomalować to drzewo w miejscu, gdzie doszło do złamania prawa. Tak?
Jaki był sens tego?
Natomiast Egzekwowanie prawa przede wszystkim z tego względu, że przestępstwa leśne, tak zwani szkodnicy leśni, to było na porządku dziennym. Codziennie, można powiedzieć, dokonywały się kradzieże. I ma to związek, bo jest to bardzo ciekawe, bo ma to związek z taką moralną ekonomią, gdzie jest czyn usprawiedliwiony, gdzie chłop na przykład nie może w zimie sobie napalić w piecu i nie może się wygrzać, nie może się ogrzać, umyć, ugotować jedzenia i musi ukraść to drewno, tak? Bo nie ma wstępu do lasu i czy ten czyn usprawiedliwiony jest, czy nie, czy jest to czyn nielegalny, czy nie.
A co to z tym było z rejestrem? Bo był jakiś rejestr
Tak. W niektórych majątkach ziemskich, no jest to ciekawy temat, bo w niektórych majątkach ziemskich, szczególnie tych większych majątkach ziemskich, jak na przykład Potockich tutaj z Łańcuta, urzędnicy, mandatariusze czy leśniczy po prostu prowadzili rejestry szkodników leśnych.
szkodników.
Były to rejestry osób, które doprowadziły na przykład do nielegalnej wycinki, bądź po prostu do dewastacji drewna, do dewastacji młodników, do wycinania choinek na przykład leśnych w czasie świąt, czy doprowadzili do szkód i przede wszystkim zostali złapani. I co w takim wypadku, jeżeli taki chłop czy mieszczanin został złapany? No albo musiał to odpracować na dworskim i musiał więcej dni pańszczyzny odpracować, albo musiał zapłacić, albo nie dostawał drewna w ramach praw służebnych, czyli musiał jednoznacznie cierpieć.
Był karany. A były przypadki zabójstw związanych z kradzieżą?
Tak. Tak. Najczęściej były to sytuacje, gdzie dochodziło do regularnych starć. I tak na przykład, teraz sobie przypominam sytuację ze wsi Desznica z 1832 roku, gdzie doszło do regularnej bitwy między służbą dworską a chłopami. Tak? I to całą wsią. Kobiety, mężczyźni, dzieci. Po prostu doszło do regularnej bitwy w lesie. A dlaczego? Kobiety wypasające bydło w lesie zaprowadziły krowy, woły w miejsce, które było zabronione, na polany, na których wypasać nie można było. No i zostały przełapane przez służbę leśną i co doszło do takiej ciekawej sytuacji, że to bydło po prostu zostało skonfiskowane i zabrane do dworu. I cała wieś się zgromadziła, doszło do wielkiego wzburzenia i wielkiej konfrontacji. Cała wieś Desznica uderzyła na dwór i siłą to bydło zostało skonfiskowane, wyrwane, można <laughs> powiedzieć, wyrwane służbie dworskiej. No i oczywiście doszło do wielkiego śledztwa.
No ale w czasie tej bitwy kilka osób zostało zranionych, powyrywano sztachety z płotów, po prostu doszło do konkretnych bitew na broń białą przy pomocy gałęzi i tak dalej.
A zbierano też liście i mech w lasach?
Tak. Najczęściej właśnie była to zbiórka tak zwanej paszy, czyli listowia, igliwia, mchów. Bardzo często wydzierano krzewy i używano, przeznaczano jej jako na przykład obornik czy podściółkę pod krowy, tak, do stajni. No, wynikało to przede wszystkim z tego względu, że w niektórych miejscach Galicji występował bardzo duży deficyt siana i słomy, więc musiano czymś to zastąpić.
A czy koszono lasy też? Wykaszano
Tak. Wykaszano właśnie najczęściej lasy przeznaczone polany, w polanach słomę, która mogła służyć, przepraszam, siano, już się troszkę mylę, siano, które mogło służyć dla bydła na pożywienie przede wszystkim.
siano.
No, co jest ważne, żeby pamiętać o tym, że Galicja była krajem biednym i bardzo często dochodziło do takich sytuacji, że ci chłopi po prostu nie mieli już czym, nie mieli już na przedwiośniu, przede wszystkim na przednówku, nie mieli siana, nie mieli słomy, więc musieli po prostu jakoś sobie radzić, musieli udawać się do lasu, czy to było zabronione, czy to było legalne, musieli w jakiś sposób sobie radzić, bo no, same wiemy, na przykład 1847, 8 rok, wielki głód w Galicji, gdzie nawet
Są ślady tego w serwitutach?
są ślady tego w serwitutach.
Na przykład.
Na przykład po 1846 roku, czyli po rabacji galicyjskiej, w miejscach, w których dochodziło do największej eskalacji, do największych antagonizmów społecznych, mamy do czynienia z większą ilością szkodników leśnych, tak zwanych. Oczywiście ta nazwa szkodnicy leśnej jest trochę krzywdząca, bo ci ludzie po prostu najczęściej, oni po prostu nie mieli wyboru.
Ale jest na przykład zapisane, że jakieś rośliny konkretne tam zbierali, jakieś zioła.
Tak, na przykład jagody.
Jakie?
Na przykład jagody zbierano perz i wypiekano z perzu.
Jagody.
Jest na przykład w lesie nie było perzu, ale na pastwiskach i wypiekano z tego chleb.
Ale też w lesie. W lesie nie było perzu, czyli... No tak, i to jest zapisane tam też.
Tak, nawet jest przepis na chleb z perzu.
Super.
Tak? Zresztą jest taka książka Kronika Klęsk Elementarnych w Galicji i tam mamy do czynienia z różnymi, tak, z różnymi powodziami, nawet z szarańczą, Z różnymi niepowodzeniami takimi.
Też, tak. Czyli życie kiedyś było ciężkie bardzo, tak? Ci chłopi biednych jak budowali dom na przykład, no to jak takiego biednego chłopa było stać na drewno na cały dom? Jak to było ekonomicznie rozwiązywane?
No właśnie, nie było go stać, bo nie miał pieniędzy, był biedny i co musiał zrobić? No przede wszystkim musiał pójść do dworu. Jeżeli ten majątek ziemski był mniejszy, mógł udać się bezpośrednio do pana i poprosić go o drewno budowlane. I ten pan wyznaczał albo sam oznaczał, cechował sam to drewno i wyznaczał do wycięcia, albo wyznaczał konkretnego leśniczego, i który miał wyciąć drewno i przeznaczyć. No, te zeznania chłopów, zeznania władz austriackich, które sporządzały całą dokumentację, są bardzo dokładne, bo opisują każdy element domu, nawet rzuty konkretnych chałup dworskich, chałup chłopskich, które były bardzo często połączone ze stajnią. Była jedno pomieszczenie przyciesia, ile krokwi, ile konkretnych elementów na każdą ścianę.
Liczono belki, ile belek, tak.
No tak naprawdę wszystko.
I on to dostawał za darmo od pana?
Do 1848 roku dostawał to, a w zamian za to, że odprawiał pańszczyznę.
Aha.
Jeżeli był dobrym chłopem, jeżeli nie spóźniał się na pole dworskie, jeżeli nie był szkodnikiem leśnym, to mógł dostać drewno na albo reparację, albo na wzniesienie nowego domu, który albo się zawalił, albo na przykład spalił, bo pożary były bardzo często taką plagą nawiedzającą Galicję.
Mhm.
Więc no, to było bardzo trudne, no i oczywiście ten chłop musiał wszystko robić na własny rachunek. Musiał sam zapłacić za ciesielkę, musiał sam zapłacić za zwiezienie, przede wszystkim za ścięcie, za zwiezienie. Jeżeli na przykład nie miał konkretnego wozu, to musiał zapłacić, musiał wynająć, musiał obrobić, więc naprawdę to nie było łatwe zadanie.
A po zniesieniu pańszczyzny?
A po zniesieniu pańszczyzny mamy tak zwany okres przejściowy. Niektórzy nazywają to takim okresem divide et impera, czyli dziel i rządź. Władze austriackie nie spodziewały się w pierwszym momencie, że z powodu serwitutów dojdzie do tak gwałtownych sporów. To znaczy właściciele ziemscy stwierdzili, że skoro chłopi już nie odprawiają pańszczyzny, to my zakazujemy wszystkim chłopom dostępu do lasów. I co się stało? W drugiej połowie XIX wieku doszło do około 30 tysięcy sporów, konfliktów między chłopami a właścicielami ziemskimi.
Czyli serwituty pojawiły się dopiero w latach 40., tak?
Nie, serwituty, które były trwałe najczęściej na podstawie aktów lokacyjnych miejscowości, aktów erekcyjnych parafii, czy konkretnych nadań królewskich, prywatnych właścicieli itd.
Nie, były wcześniej.
Natomiast w 1853 roku, czyli kilka lat po zniesieniu pańszczyzny, władze austriackie zorientowały się, że to jest ogromna płaszczyzna do Do powstawania konfliktów i stwierdziły, tak, to musi się ukazać patent znoszący serwituty. Powstało mnóstwo lokalnych komisji służebnych, lokalnych komisji serwitutowych, które miały rozpatrzyć wszystkie pretensje chłopów do drewna opałowego, budowlanego, do wypasu bydła, do zbierania ściółki leśnej, do zbierania owoców leśnych. Lokalne komisje serwitutowe, które miały rozpatrzyć i określić wartość tych praw.
A ja mam pytanie jeszcze o tak zwane właśnie pastwiska gromadzkie. Czy one były od początku XIX wieku, czy dopiero potem powstały?
Pastwiska gromadzkie powstawały powiedzmy, mogły powstać w dwojaki sposób. Po dokonaniu zaboru w 1772 roku, po cesarzowej Marii Teresie, mamy rządy jej syna Józefa II, który zarządził tak zwaną wielką restrukturyzację, czyli reformę urbarialną Galicji. I w 1785 roku zarządził pomiar wszystkich gruntów i podział podatków na rustykalne i dominikalne. I ten podział miał miejsce od 1785 roku i powstał wtedy taki ogromny zbiór, pierwszy kataster gruntowy, czyli tak zwana metryka józefińska od cesarza Józefa II. I tam wpisywano, które były gromadzkie, czyli tak zwane grunty wspólne, i które były dominikalne, czyli dworskie.
A dużo było takich wspólnych gruntów?
Właśnie, grunty wspólne, było ich sporo, ale były najczęściej taką płaszczyzną niezgody pomiędzy nawet nie konkretnie dworem a wsią, czyli dwoma miejscowościami, gdzie granica dwóch miejscowości nie została konkretnie wytyczona i dwie miejscowości miały prawo do jednego pastwiska gromadzkiego. I na tej płaszczyźnie właśnie bardzo często dochodziło do konfliktów i separacja gruntów wspólnych, czyli wytaczanie granic, dzielenie tego, miało miejsce właśnie też w czasie regulacji serwitutów i gruntów wspólnych, czyli od 1853 roku.
A jeszcze mam jedno pytanie. Czy na przykład pojawiają się jałowce w tych wspomniane w tych sporach?
Mhm.
Bo jałowce często rosną na pastwiskach. Czy jest coś takiego, że ktoś tam wykarczował jałowce na przykład, albo nie wykarczował?
Nie, mhm. Tak, spotkałem się, aczkolwiek nie była to częsta rzecz, głównie z tego względu, że chłopi bardzo często nie określali konkretnymi gatunkami, tylko po prostu albo samosiejka, albo jakieś drzewa, które były wycięte, a najczęściej odnosili się klasami użytkowymi, tak, które były w metryce józefińskiej.
Aha.
I jeżeli to było pastwisko, no bo od tego płaciło się podatek. Więc bardzo często nie było to nazywane konkretnymi gatunkami.
A czy pojawiają się takie miejsca, które się nazywają łazy? Bo to były takie często miejsca właśnie takiej gospodarki zakrzaczone, pastwiska. Nie ma tego tam z dokumenta nie ma.
Nie, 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 nie. W tych.
Czyli kiedy kończą się te twoje badania, na jakim okresie i te serwituty w ogóle? Jak to się kończy?
No właśnie, W momencie, kiedy te serwituty, czyli konkretne prawo poboru drewna zostało oszacowane, to została oszacowana również jego wartość. I wtedy komisja lokalna prezentowała panu ziemskiemu, właścicielowi dworskiemu i chłopom rozwiązanie. Możecie dojść do porozumienia i wykupić prawa służebne, czyli w zamian za to, że właściciel ziemski na przykład odgrodzi kawałek lasu i przeznaczy go dla konkretnej miejscowości, prawo służebne zostanie zniesione, a miejscowość zyska las, las gminny. I w tamtym właśnie okresie między 1853 a 1895 roku narodziły się lasy gminne na terenie województwa podkarpackiego, małopolskiego, części śląskiego, lasy gminne, wspólnoty gruntowe, pastwiska gromadzkie, pastwiska gminne i one istnieją do dnia dzisiejszego. Bardzo często w niezmienionej formie.
A co się stało potem, po 95 roku?
W 1895 roku skończyły działalność lokalne komisje serwitutowe i wszystkie konfliktowe sprawy przejęły sądy.
Aha.
Które mogły albo regulować serwituty, albo wykupywać je. I w niektórych miejscowościach, na przykład w powiecie, dawnym powiecie limanowskim, ta regulacja trwa do dzisiejszego czasu. Niektórzy mieszkańcy niektórych miejscowości mogą korzystać z lasów państwowych z racji na dawny serwitut.
Czyli on obowiązuje dalej, tak?
W niektórych miejscowościach tak.
A jakie są najstarsze, które obowiązują?
Na przykład ostatnio spotkałem się z terenu Żywiecczyzny nadanie króla Jana Kazimierza z połowy XVII wieku. To są nadanie przywileje dla wybranych konkretnych osób, serwituty, które obowiązywały od połowy na przykład za czyny wojenne, za zasługi na rzecz króla.
Te osoby mają prawo użytkowania lasu państwowego i egzekwują to, tak?
No, potomkowie i egzekwują, tak. I to są bardzo często albo oryginały nadania tych dla konkretnych osób, albo oczywiście kopie tych przywilejów.
Cudowne, niesamowite. I ostatnia rzecz. Gdzie są te dokumenty?
Tak, te dokumenty znajdują się w takim ogromnym zbiorze w Centralnym Państwowym Archiwum Historycznym Ukrainy we Lwowie. Jeszcze przed pandemią spędzałem tak naprawdę każdego miesiąca tydzień i fotografowałem te dokumenty. Dalej je fotografuję, ile tylko mogę, jeżdżę do Centralnego Archiwum Historycznego Ukrainy we Lwowie, fotografuję, digitalizuję, no i opracowuję i piszę.
To trochę trudne dla historyków polskich, że właściwie cała dokumentacja galicyjska jest we Lwowie, tak?
No tak.
A Kraków, okolice Krakowa też tam są we Lwowie?
Tak, wszystkie, tak naprawdę cała Galicja, całe obszary całej Galicji, czyli dzisiejsze województwo podkarpackie, małopolskie i część województwa śląskiego, czyli wszystkie tereny, które były częścią tak zwanej Galicji Zachodniej, czyli zachodniej części, no i oczywiście całej Galicji Wschodniej.
Wszystko.
Tak, bo to Galicja to był naprawdę, naprawdę duży obszar.
Dziękuję bardzo za bardzo ciekawy wywiad.
Dzięki również.
Bardzo się cieszę, że poznaliśmy się. W ogóle myślimy nad tym, żeby tu właśnie w Rzeszowie stworzyć taki w kilka osób jeszcze, które zajmują się historią lasów, historią w ogóle ekologii leśnej, taki właśnie zespół badawczy, żeby pokazać te powiązania człowieka z lasem, które są inne niż jak sobie wyobrażamy. Las to nie tylko plantacja, ale pewien ekosystem, z którego ludzie właśnie korzystali.
Tak.
Dalej zbieramy jagody, dalej zbieramy grzyby, ale już nie zbieramy ściółki, pod ściółki dla krów.
Ale nie <laughs> Tak, dzięki również, dziękuję.
No. Dziękuję za wywiad.
Dzięki serdeczne.